Cześć widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sprawdzamy OneBlocka jako gracz non-premium. OneBlock też był hejtowany, ale na samym początku zostawcie lajka, wbijmy tysiąc lajków, wiem, że stać was na to. Pięciu ostatnich subskrybentów, jeśli chcesz się tutaj znaleźć, zostaw suba, no, zostaw, zostaw. A jakbyś chciał wygrać rangę na serwer widzu, napisz w komentarzu swój nick z Minecrafta. No naprawdę warto, wiele trybów, napisz po prostu nick, serio, no. Więc dobra widzowie, tak jak widzicie, oneblock, tryb, który polega na tym, że respimy się na jednym bloku i mamy zrobić super wyspę. Zobaczmy, czy uda mi się. Tak samo, godzinka i zobaczymy, co przez godzinkę mi się uda. Moim celem jest zrobienie jakiegoś małego spawneru golemów, zarobienie jakichś pieniędzy, rozbudowanie troszeczkę wyspy, zrobienie jakichś dobrych itemków, nie wiem, zobaczymy, sprawdźmy to, wchodzę, gra sobie pięćdziesiąt siedem osób aktualnie, a jest dziewiąta rano, nie wiem, niesamowity wynik. I witam na OneBlocku, widzowie, to jest oneblock, mamy jeden blok i z tego jednego bloka musimy tutaj zrobić jak najlepszą wyspę, ale mam jeden pomysł, mianowicie e, mój nick to jest, kurczę, już zapomniałem nawet jaki mam nick. A, nie mogę nawet F napisać na czacie, ale wydaje mi się, że mam nick jeden blok jeden dwa trzy i tutaj są legendarne skrzynie i te skrzynie można sobie odebrać za wpisanie slash Discord i na swoim, i muszę na Discordzie Kingu, y, no, na Discordzie KingMC napisać y, swój nick na kanale oneblock. Dobra, robię to, czekajcie. Dobra, no i napisałem na tym kanale, jest od razu napisane. Y, gracz jeden blok odebrał dwa legendarne klucze za dołączenie na Discorda. I widzę, mamy dwa takie kluczyki, otwieramy sobie i dostaliśmy od razu spawner blazów. Nie przyda nam się, ale kill off nam się jak najbardziej przyda, więc od razu tutaj lecę się budować, szybko kopiemy i zobaczcie, e, po prawo tutaj nam e, leci exp i za ten exp dostajemy lepszy level wyspy, za te levele wyspy mamy pieniądze, więc to jest bardzo spoko. No i co? No i tak muszę sobie pokopać troszeczkę, nie mam żadnych kurde toolsów na jakieś, nie wiem, te siekiery, łopaty czy coś, no muszę na razie sobie radzić z jednym kilofem, ale wydaje mi się, że to nie będzie problem. Dobra, wypadaj tutaj, owieczko. No i, no i tak na razie tutaj się skupię, widzowie, tak nie wiem, przypuśćmy dwadzieścia minut sobie kopania zrobię, a potem będę jakoś rozbudował wyspę. dwadzieścia minut, no jest godzina dziewiąta trzydzieści osiem, więc dziewiąta pięćdziesiąt osiem będzie, jak skończę kopać. Ja pierdzielę, widzowie, nie uwierzycie, kopię sobie, jest dziewiąta czterdzieści sześć teraz i zapomniałem o najważniejszej komendzie, mianowicie slash quest. Slash quest to jest taka komenda, gdzie macie tysiąc ponad zadań, które jak zrobicie, dostajecie pieniądze, więc ja muszę sobie od razu tutaj zapodać jakieś zadanie, które jest na pewno ważne. To jest zadanie fajne, bo dostajesz pięćdziesiąt tysięcy, to jest bardzo dużo za przejście około, przejście sto tysięcy bloków, więc od razu klikam, mam zadanie i jak muszę sobie tak, nie wiem, chodzić w kółko, no to będę miał od razu, no nie wiem, kurde, no z pięćdziesiąt tysięcy to za to można naprawdę niesamowitą wyspę zbudować, więc to jest bardzo dobry challenge, w sensie quest, który muszę wykonać. Jeszcze tutaj jakiś questik, tutaj jakieś wykopywanie, no to jest tutaj tanie, bo to trzysta pięćdziesiąt, no to nawet się nie chcę w coś takiego bawić. Tutaj może damy jeszcze sobie questa, no i też tutaj błąd popełniłem, bo jest quest za spędzony czas, tutaj za godzinkę grania bym miał od razu questika. Yy, nie wiem, wykonam tego questa jeszcze dodatkowy za przejście stu kratek, no i tak kurczę, no niestety, niestety popełniłem malutki błąd, mogłem to zrobić od razu wcześniej. Tam pewnie są jeszcze jakieś questy za stawianie bloków, cokolwiek, no ale dobra, no jak widzicie, tak sobie tutaj wyspę powiększyłem, yy, odkładam itemy, no i cały czas kurde kopię tego jednego bloka, żeby no zdobywać te przedmioty. No i przy okazji będę się może jakoś tak poruszał. Ciekawe, czy to się w ogóle zalicza, jak będę tak chodził w kółko. Niemożliwe. No osiemdziesiąt pięć bloków przeszedłem, troszeczkę to zajmie, ale pięćdziesiąt tysięcy, no to jest bardzo ważne. Widzowie, pamiętajcie, jak zaczynacie grę, róbcie to, róbcie to, wykonujcie to, yy, to jest spoko, nie? To jest bardzo spoko właśnie te, te questy.
Dobra, niestety nie wiem, o której zacząłem grę, ale dobra, jest jak widzicie dziewiąta pięćdziesiąt osiem. Moje itemy wyglądają w ten sposób, no nic tutaj nie ma. Tak naprawdę cały czas kopałem i kopałem i kopałem, żeby, nie wiem, żeby zdobyć po prostu jakieś przedmioty i zacznie się chyba budowanie pierwszej farmy. I tutaj macie bank. Ten bank to możecie wypłacać sobie pieniądze i jest bank wypłać, no i wypłaćmy sobie od razu te dwa tysiące sto, wypłaciliśmy. No i na slash sklep mógłbym sobie coś kupić. No najfajniejsze są oczywiście generatory, ale te generatory Iron Golemów są dość drogie, bo cztery tysiące, to mnie na to nie stać. Yy, mój quest z chodzeniem pewnie stoi bardzo w miejscu, no bo tak jak mówię, cały czas kopałem i kopałem i mam ile? No dwieście bloków dopiero przyszedłem, no nie, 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 jakbym budował czy coś, no to jeszcze może bardziej. Może na spawnie ktoś jakieś itemy wyrzuca, no widzę, musimy sobie radzić, musimy sobie radzić. W ogóle bardzo dużo osób tutaj, tu jest jakieś, na tym one blocku jest takie własne community, tutaj ludzie sobie bardzo pomagają, jak widzę. I pewnie jakbym poprosił o jakieś pieniądze, to by mi dali, e, jako no name, nie, wiecie, jeden blok, jeden dwa pięć mam nick, ale, ale tu chodzi po prostu o zasadę, że raczej będę chciał tutaj zdobyć wszystko sam. Dobra, nie, no niestety nic tutaj nie ma, nie chcę tracić czasu, wyspa wygląda tak, zacznę budować może jakąś wstępną bazę po prostu. W sensie nie bazę, tylko tą, yy, no spawner, nie? Spawner, spawner, spawner. Dobra, powiem wam widzowie, że kurczę jest ciężko, nie spodziewałem się, że aż będzie tak ciężko. Yy, no trzeba pamiętać o tym, że na One Blocku można mieć na przykład wyspę z kolegą. Jak się gra we dwie osoby, no to kurczę jest przyjemniej i łatwiej. Ja gram solo i no i jest ciężko, Napra- tak naprawdę przez tą godzinę, no w sumie nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, o której zacząłem, ale wydaje mi się, że dobra, przez pół godziny mojej gry, no ja nic ciekawego tutaj kurczę nie zdobyłem. Ja tutaj jeszcze sobie, nie wiem, postaram się, czekajcie, szukam, gdzie tu jest ten. No, wiaderko z wodą kolejne, mamy dwa wiaderka, tutaj zrobimy taką farmę i to będzie polegało na tym, że mamy tutaj wodę, ta woda będzie się wylewała w dół, tak jak najbardziej, czekajcie, jest dobrze. Tu w tej podłodze będą spawnery golemów, te golemy będą spadały o tutaj i w to miejsce będzie tutaj miejsce, wiadomo, te, wiecie, z lawą, gdzie one będą się paliły, hopery i wszystko do skrzynek i będziemy sobie to żelazo sprzedawać. No i teoretycznie brzmi to bardzo dobrze, no praktycznie widzimy, jak to wygląda, no nie stać nas na razie na to. Mam dopiero też trzynasty poziom generatora. O, i wykonałem zadanie, za chodzenie dostałem pół, pół tego, pół tysiąca dolarków, to jest spoko wynik akurat. No i zobaczcie, czy to będzie działać tak, jak chcę, żeby to działało. Chyba tak, czekajcie, no tu się respią, jesteśmy golemem, ten golem spada i czy on tu spadnie? On chyba tu spadnie. Tak, spada. Oj, albo trzymałem guzik. Dobra, nieważne, na, pew na, pew na pewno działa, okej? Możecie mi zaufać. Jak nie, no to jedną kratkę niżej to można dać i to będzie, to będzie git, git, git. Ale no niestety ten y, spawner golemów kosztuje te cztery tysiące, więc nas na to nie stać. Musiałbym sobie pokopać troszeczkę. Można byłoby też zrobić jakąś farmę y, bambusa. Bambus jest bardzo spoko opcją na zarobek, powiem wam widzowie, no bo grałem sobie troszeczkę na swoim głównym koncie i bambus jest git. Bambus jest bardzo dobry, bo on bardzo szybko rośnie, y, rośnie w dużych ilościach, no i można go sobie sprzedawać i zawsze te kilka tysięcy tak naprawdę można na nim zarobić. I no, jakbym zaczynał, w sumie zaczynam, no to zrobię jakąś tam mini farmę bambusa. Wiadomo, taka malutka jak teraz robię jest w ogóle niemiarodajna do tego, jak na przykład robimy y, farmy na całą jakby wyspę, nie? Takie coś, no to taka totalna prowizorka jest, ale kupujemy na slash sklep, jedzenie farmy, bambus jeden kosztuje sto dwadzieścia pięć, no i nawet możemy kupić sobie tego jednego, tak na biedę, postawić go i on zaraz dosłownie nam urośnie. Chyba że mamy mączkę kostną. O, nawet mamy. Chyba mączka kostna działa. No i mamy idealnego tutaj Kaktusa, znaczy nie kaktusa, tylko bambusa. Niszczymy to, no i od razu nam się zrobiło ile? piętnaście, no i widzowie, no i piętnaście już tutaj bambusa jest bardzo dobrym wynikiem. No i zobacz, jak szybko to zrobiłem, więc w sumie no, yy, bambus, bambus widzowie, pamiętajcie, róbcie bambusy, bambusy są spoko na start giereczki. No ja kopię dalej, no tak to tutaj byłaby ten ładny spawner, no i w sumie wyspa byłaby bardzo, ależ to bardzo spoko. Doszedłem do wniosku takiego, iż to nie ma sensu, w sensie, no nic tak, tak naprawdę nie zarobimy, kopiąc tego jednego bloka. Mógłbym powiększyć sobie wyspę, byłoby fajnie, takie normalne granie, ale widzowie, tutaj na serwerze bardzo dużo ludzi robi jakieś kasyna, jakieś, wiecie, obstawianie pieniędzy. Ja mam dwa tysiące, dwa tysiące i nie wiem, zapytam, yy, ktoś gra kasyno, czy, czy ktoś może ktoś ma kasyno i nie wiem, może ktoś się zgodzi, może bym jakoś zarobił tutaj u kogoś. Mówię, te, ten tryb y, oneblock ma takie swoje community, tu się każdy, każdy zna, naprawdę, tutaj ludzie sobie wszyscy dają, no nie wiem, pewnie ktoś chce diaksy T P A, nie, do niego się tepnę może, no chłop daje diaksy, T P A X L O, tepnę się do niego, ciekawe czy mi da diaksy. Na wyspach P V P nie ma, więc teoretycznie nie powinien mnie zabić, no ale nie wiem, czy mnie tepnie. No jak widzicie, bambus rośnie, bambus rośnie, bambus to jest to, jednak jak tak jak powiedziałem, nie wiem, chyba nikt nie ma kasyna, szkoda, szkoda, no też jest godzina bardzo wczesna, bo dziesiąta, wieczorkami tutaj grają na kasynkach fajnych. No jednak widzowie, to co chciałem zrobić mi nie wyszło, troszeczkę smutne, ale wydaje mi się, że jakoś i tak mogę to zarobić, nie wiem, będę pisał, mogę u kogoś jakoś zarobić, mam tylko jeden, jeden k dolarów, nie? No nie, może tak napiszę, to każdy sposób jest dobry, okej? Widzowie, każdy sposób jest dobry. Napisałem, że mam tylko jeden tysiąc dolków i może u kogoś jakoś się zarobi. No są jakieś typeczki, które mają dość wysokie poziomy wyspy, ale jak tutaj będzie wyglądało? Jezu, co oni piszą? Nie, e Epic Cox, co on pisze? Ja pierdzielę. Chociaż widzę, że tutaj też jakiś Kondrat ma podobną taktykę, czy da ktoś jakieś itemy. Dobra, chyba, chyba, chyba jednak nie zarobimy w ten sposób. No nic, widzowie, no nic. Pechowo jest, pechowo jest, ale musimy niszczyć naszego jednego bloka, żeby tutaj zarobić jakoś. E, dobra, pisałem sobie, pisałem, yy, czy mogę zarobić jakoś, czekajcie, jest tutaj moja wiadomość, jeden blok, mogę u kogoś zarobić i ziomal napisał Dematix, tak możesz, w taki sposób, już ci piszę, otrzymałeś pięć tysięcy i gościu mi dał faktycznie pięć tysięcy, napisał masz, dzięki sta- yy, szefie, no i kurde widzowie, no to jest dobry gracz, tutaj mi pożyczył, no i w sumie za te pięć tysięcy powiem tak, najbardziej będzie się opłacać nam kupić Iron Golema i tego Iron Golema sobie kupujemy, okej, finalizujemy zakup, mamy Iron Golema i tego Iron Golema możemy sobie postawić o w tym miejscu i te Iron Golemy się respią, no i one teoretycznie będą sobie spadać, no i one będą spadać w przepaść, okej, bo ta wyspa jest po prostu niedokończona, ale jakby była dokończona, no to wyglądałoby to dość spoko. Ej nie, dobra, robię to, robię tą farmę golemów, to trzeba jednak zrobić, czekajcie. Dobra, moja wyspa jakoś działa, w sensie no jakoś rośnie, no zobaczcie, tutaj mamy te bambusy, tak jak powiedziałem, tu robimy te golemki i te golemki wyglądają tak, że tutaj wiadomo, one się respią, spadają i tutaj jest lawa, one w tej lawie giną, o, w ten sposób i tutaj kładziemy, kurczę, nasze hopery. Czekajcie, nie wiem jeszcze jak to dokładnie zrobić. O, może jakoś, kurde, byśmy to zrobili o to w ten sposób.
Chociaż nie, w sumie nie, w sumie chyba nie potrzebuję nawet tego tak zrobić. Zrobimy to, że o, tu będziemy mieli skrzyneczkę naszą, gdzie będą nasze itemki. E, tutaj ją łączymy z hopperami. Wydaje mi się, że dobrze to robię, mam taką nadzieję przynajmniej. Tak, o, robimy to w ten sposób. No i farma golemów chyba jest już gotowa. Slash I S, mamy naszą spawner golemów. Czekajcie, robimy to o, w ten sposób, niszczymy. Czy one się zrespią? Powinny się zrespić. Dobra, respi się jeden, y, on tutaj spada, płynie sobie tutaj i ciekawe, czy będzie ginął. Jeśli będzie ginął, no to tak naprawdę mamy pierwszą farmę tutaj zarabiania pieniędzy. O, i zobaczcie, golem ginie, on sobie ginie i jego żelazo powinno nam spaść od razu do hoppera i to do skrzynki. No. Nie? No prawie, prawie wpadło. Plan był dobry, no ale żelazo, żelazo mamy. No i widzowie, no i tak to wygląda, więc szczerze, o, jeszcze tutaj mały błąd budowy jest, ale to na spokojnie, to na spokojnie, to można za każdym razem sobie dobudować, naprawimy to, żeby one się tak nie bugowały. Ale widzowie, tak jak mówię, nie? To gramy niecałą godzinkę i uważam, że wynik jest bardzo y, spoko, że zrobiliśmy małą golemiarkę, malutką, bo malutką. Na upartego jeszcze mógłbym sprzedać ten spawner blazów, który nam wydropił na sam początek, bo blazy są ogólnie droższe i bardziej wydajne w, pod względem zarobku, więc w sumie mogę to zrobić. Czekajcie, ile kosztuje spawner blazów? Spawner blazów kosztuje dwadzieścia cztery tysiące, to ja napiszę, że nie wiem, yy, sprze z czego? Wystaw, nie wiem, za piętnaście, piętnaście tysięcy wystawiłem i napiszę, wystawiłem yy, blazy za piętnaście ka. I nie wiem, może ktoś kupi, może ktoś kupi. Ej, dobra widzowie, craftowałem sobie diamentowe rzeczy i przy okazji wystawiłem ten spawner za dwanaście tysięcy i ktoś go kupił za dwanaście tysięcy i w ten sposób możemy sobie kupić od razu cztery, nie, trzy spawnery blazów. Okej, mamy trzy spawnery blazów za dwanaście tysięcy i nie, nie blazów, tylko iron golemów. I zobaczcie teraz widzowie to. Robię sobie to o, w ten sposób, pyk, pyk. Jeszcze, zobaczcie, jak już się ich respi dużo. Jeszcze jeden mogę sobie tutaj dostawić i automatycznie one będą sobie pięknie ginęły. Oj, lak. Ścięło mi Minecrafta, sorki, sorki, sorki. I zobaczcie, jak spadają, automatycznie giną. Czekajcie, są jakieś szkielety, muszę je zrzucić. I wszystko wpada do skrzynki, tu jest głośno, więc idę na homa, wszystko wpada do skrzynki, mogę sobie to sprzedawać. Więc widzowie, ogólnie jest bardzo dobrze. Więc podsumowanie naszego odcinka jako Bambi na, nie wiem, bez niczego. Powiem tak, gracze są pomocni, możecie sobie prosić o pomoc, nie wstydźcie się prosić o pomoc. Tutaj na pewno ktoś, kto jest bardziej zaawansowany na trybie, wam pomoże. E, da się, da się. E, bambusy są kozak, e, golemy na start też są kozak. Zobacz, cały czas rośnie, cały czas mi robi kasę. E, więc uważam, że e, całkiem spoko mi poszło. Wiadomo, pamiętajcie o tym, że na każdym trybie na moim serwerze możecie odebrać darmowe kluczyki za dołączenie na Discorda. E, róbcie to, warto. E, no i co, no i chyba tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Piszcie, nie wiem, pomysły na kolejne filmy czy coś. Dzięki, na razie i siema.